Cześć, z tej strony Chiny to Lubię. Dzisiaj opowiem Wam o reality show w Chinach i z tej okazji właśnie ten odcinek będzie trochę nietypowy. Zabawię się z Wami coś na kształt właśnie reality show, czyli zabiorę Was w miejsca, gdzie akurat dzisiaj podczas kręcenia bywam. Na pierwszy rzut oczywiście samochód, czyli czas na zakupy. Ale zaraz, zaraz, nie było czołówki, więc w zasadzie nie da się porównać Polski do Chin i tam również w temacie reality show, bo u nas niedawno pojawił się Big Brother i oczywiście wszystkie media zaczęły o tym pisać, pewnie częściowo TVN zaczął podkręcać to zainteresowanie tym programem, tym jednym programem. W Chinach takich reality show generalnie, w zależności od różnych telewizji, ale można powiedzieć, że jest około 100.
All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces.
100 reality show w całych Chinach i tak naprawdę no siłą rzeczy tych pomysłów na to, o czym może być taki program, jest bardzo dużo. Postaram się Wam opowiedzieć o tych najciekawszych, o tych najbardziej popularnych i może tych nieco zaskakujących. A może nie. W Chinach reality show mają inny charakter. Tam w zasadzie w większości tego typu programów występują celebryci, czyli te gwiazdy już znane z telewizji bądź z internetu i to właśnie one mają ściągnąć widownię do tego programu. Zupełnie inaczej niż u nas. No, do czasu, no bo oczywiście chyba najnowszy agent też ma gwiazdy, ale generalnie na przykład ten Big Brother, no to tam ludzie idą zupełnie na nieznani, tylko po to właśnie, żeby, jak mówiła jedna uczestniczka, żeby zostać sławną, żeby zostać celebrytką. To tam w Chinach celebryci są w każdym już reality show. I co ciekawe, mieliśmy w Chinach Mam Talent, mieliśmy X Factor, bodajże chyba dwie edycje. No, trochę tego było, ale tak naprawdę Chińczycy właśnie dlatego, że mają tych mniej więcej około 100 reality show, wymyślają coraz to nowsze produkcje. Myśmy mieli Top Model, a w Chinach był na przykład jeszcze organizowany przez Victoria's Secret. Też taki program reality show, który miał wyłonić modelkę, oczywiście, która miała zostać tą fotomodelką czy modelką wybiegową już na stałe, jako generalnie podobnie jak nasze Top Model, ale w tamtym wypadku w Chinach było to realizowane przez Victoria's Secret.
我就走得很舒服，我就觉得我自己走得很厉害。
What we do? Changing up the country, another 87, 89 for the start date.
Chyba najdroższym reality show w Chinach do tej pory było Rap of China, które kosztowało około 30 milionów dolarów. Już tłumaczę, o czym był ten program. Rap of China, czyli generalnie występy raperów, chińskich raperów, którzy konkurują ze sobą i jury, jak zawsze złożone z celebrytów, głosuje i wybiera, plus widzowie w internecie, w telewizji głosują, wybierają tego najlepszego.
Round one. Ready, go!
躺在我的宫殿当中，头脑开始发懵，我的超能力提醒我有些事将马上发生，可我还有工作要赶。路不开白的，因为当偶尔再来看，不知何时能再会，所以要叫做我的 homie，图案的 Biggie，身边带上去，当然还有 Snoopy，让他给我叫。
Główną nagrodę wygrał w pierwszej edycji PG-1. Niestety później stał się sławny również z tego, że na przykład, z tego co dobrze pamiętam, w Boże Narodzenie nagrał kawałek, gdzie było bardzo dużo wulgarnych słów. To trochę typowe dla rapu, chociaż nie zawsze, i bardzo negatywnie wypowiadał się czy rapował o kobietach. Z tego też powodu chińskie władze i w zasadzie media scenzurowały, generalnie nie chciały widzieć PG-1 w telewizji, w internecie, on musiał za to przepraszać. I rap w tamtym okresie był dosyć mocno cenzurowany, bądź dostał żółtą kartkę od władz w Chinach. I temat tatuaży na rękach, właśnie raperów, to wszystko było w dużej mierze blokowane. Teraz oczywiście był drugi sezon już później tego programu, więc jakoś to wraca, chociaż te tatuaże, szczególnie w widocznych miejscach, nie są mile widziane, również właśnie z powodu tego zwycięzcy pierwszego sezonu Rap of China. To co ciekawe, to większość reality show jest oglądana przez platformy internetowe, które są stworzone przez Tencent, przez Baidu. Jest taka platforma iQIYI, to w te pierwsze 4 godziny widziało to 100 milionów ludzi, więc naprawdę mega popularny program, ale też mega popularny sposób oglądania, czyli tam reality show w dużej mierze oglądamy przez internet, przez te wszystkie platformy internetowe. No i sam, już jakby kończąc wątek Rap of China, sam ten program wypromował takie marki związane, marki modowe związane z raperami czy z tą subkulturą. Na przykład firma Supreme właśnie bardzo przez ten program, dzięki temu programowi zyskała i stała się tak, tak popularna w Chinach. Kolejnym z takich nietypowych programów reality show to jest na przykład Where Are We Going Dad, czyli dokąd zmierzamy tato. Odcinek, gdzie tata, celebryta oczywiście, zabiera swoje dzieci do Chin, w różne rejony Chin, żeby im pokazać tak naprawdę właśnie, jak te Chiny wyglądają, czyli takie mocne wspieranie tej kultury chińskiej, samego kraju. Zresztą to też jest mile widziane w Chinach, żeby te reality show to nie była kalka z zachodu, stąd nie mamy już kolejnych edycji X Factora na przykład, tylko właśnie, żeby to było coś z chińskim charakterem.
왜 이래 너?
Where Are We Going That zgromadziło 75 milionów obserwujących czy widzów na każdy odcinek, a program I'm a Singer, czyli Jestem śpiewakiem, coś ala takim, wiecie, reality show właśnie dla początkujących śpiewaków. Każdy odcinek 100 milionów widzów. Samych programów jest dużo więcej. Kolejnym na przykład I Can I Bibi, czyli program, gdzie osoby wypowiadają się na jakiś temat. Właśnie temat jest zarzucony, na przykład praca za duże wynagrodzenie, ale której kompletnie nie lubimy, czy praca z dużo niższym wynagrodzeniem, ale taka, która nam sprawia przyjemność.
那我们为什么要把它局限在这个立论里呢？我们审视过讨厌可能发生的各种情况吗？我们审视过讨厌随着时间变化也会变吗？所以讨厌。
Jaką pracę byście wybrali? No i właśnie na ten temat wypowiada się kilka uczestników, czyli to są takie zawody oratorskie, gdzie oczywiście jury, telewidzowie, widzowie w internecie i to jury z celebrytów wybiera tego, kto wypowiedział się, czy jakby przedstawił temat najlepiej. Bardzo ciekawe zresztą, to też fajnie pokazuje, że jest miejsce też na reality show bardziej ambitne, bo uważam, że właśnie ten rodzaj zawodów jest naprawdę bardzo ambitny. Chociaż temat wydaje się prosty, to nie jest to oczywiście reality show, gdzie można zabłysnąć w saunie czy w jacuzzi, tylko tam po prostu stoimy i mówimy. Ten program naprawdę stał się bardzo popularny w Chinach i miał wiele edycji. Zresztą robimy dokładnie to samo. Ja teraz dzisiaj co prawda nagrywam się w różnych miejscach, ale też tak naprawdę stoję i mówię do was, a wy to słuchacie. Dokładnie na tym samym polega właśnie ten jeden z najpopularniejszych reality show w Chinach. No i już na sam koniec tych programów jest dużo więcej. Są programy, gdzie Chińczyk odwiedza Japonię, Zambię, odwiedza Kubę i obserwuje, jak żyją tam ludzie, jak dla nich, czym dla nich jest szczęście, właśnie jakby to program Poszukiwanie Szczęścia. Są reality show kulinarne, tylko skupione na słodyczach, są kulinarne ogólnie, tak, czyli mamy też słone potrawy. Tych programów jest, tak jak mówiłem, bardzo, bardzo dużo. Mam nadzieję, że już mniej więcej wiecie, o co chodzi w reality show w Chinach, czyli mamy około 100 reality show na całe Chiny. Większość jednak jest transmitowana przez internet, bo tam jest najwięcej widzów. Prawie w każdym, a w zasadzie w każdym występują celebryci. I tyle. I zapraszam oczywiście do kolejnego odcinka zawsze na YouTubie, na kanale Chiny to Lubię, mniej więcej w okolicach 16. Tym razem chyba już będzie przy książkach. No chyba że bardzo Wam się ten odcinek spodobał. Jeżeli pokażecie mi to kciukami w górę, tak, znowu żebrolajki, no to może nagramy go gdzie indziej. Dzięki, do zobaczenia.